I podsumowując i dodając jeszcze jeden aspekt, to to, że albo dajesz, albo bierzesz. I chodzi o to, żeby zawsze dawać. Bo jeżeli ty bierzesz coś od kogoś, robisz się od tego zależny i następnie tracisz energię. Nie masz chwilowy wzrost energii, a następnie ją stracisz i potem jej nie masz. A jeżeli ty zawsze dajesz, to ty jesteś jakby generatorem energii. I ta energia do ciebie wtedy idzie od źródła, a nie od zewnętrznych sytuacji czy rzeczy. Bo tutaj cię zasila źródło wtedy. Ty jesteś twórcą, jak Bóg tworzysz i masz zasilanie z zewnątrz. A jeżeli reagujesz i bierzesz od innych, no to bierzesz energię nie ze źródła, tylko bierzesz tą energię z rzeczy, z jedzenia, od innych ludzi, z filmów i tak dalej. I na chwilę ją jakby nawet nie bierzesz, a pożyczasz, a potem musisz ją oddać. I finalnie jesteś pusty, pusta. Więc zachęcam do tego, żeby zawsze dawać, bo wtedy jesteś w tej energii Stwórcy i masz zasilanie od źródła.